Wracam do gry po kontuzji szyi i pleców. W tym odcinku podbijam swoją najlepszą akcję w tym roku.
Ale zrobiłem!
Robię trening z freestylerem z Legnicy, a także pokazuję, jak wyglądają moje przygotowania do Mistrzostw Polski. I to nie wszystko, zrobię kombo z ponad czterdziestoma dookoła świata. Chcecie to zobaczyć? To zaczynamy ten vlog.
Minęło trzy dni od ostatniego vloga, naprawiałem swoją szyję, jest dużo lepiej. Taki ból jeden na dziesięć. Zobaczymy, jak tam trening pójdzie po trzech dniach przerwy. Dzisiaj jesteśmy w moim rodzinnym mieście, w najcieplejszym mieście w Polsce, w Legnicy. Mamy osiemnaście stopni i prawdopodobnie to będą jedne z ostatnich treningów na dworze w tym roku. Więc trzeba skorzystać z pięknej pogody. Dzisiaj zrobię trening freestylerem z Legnicy. Za niedługo przyjedzie. Często razem gramy, trenuję w Legnicy. I co, zaraz się rozgrzewamy i gramy.
Pierwsze dotknięcia piłki po przerwie zawsze są szczególne. Na początku kilka prostych trików, żeby odzyskać czucie i wejść w rytm. To moment, kiedy ciało i umysł na nowo odnajdują harmonię z piłką.
No trzy dni nie dotykałem piłki, już jest jakoś tak dziwnie. Potrzebuję trochę więcej czasu na rozgrzanie się i wczucie się w piłkę, ale nie ma czym się przejmować. Ła! Dzisiaj na treningu będzie użyty nowy głośnik J B L Flip. No zazwyczaj muzyczka leci podczas treningów, zazwyczaj też jest to muzyka z turniejów, żeby już od razu ta wizualizacja turnieju weszła podczas treningu. Wcześniej miałem J B L Go trzy, jeśli chodzi o baterię, akumulator to bardzo szybko się rozładowywał, więc pora na coś lepszego. No i moje buty ledwie zipią. Już ten cały panel antypoślizgowy zszedł z buta. <laughs> To są moje buty, których gram na zewnątrz. Mam te zielone buty ze sobą, ale wolę grać w nich na sali, bo nie chcę ich za bardzo brudzić. Kurczę, gram w nich miesiąc i jak widzicie, już musiałem je kleić. Te for Freestyle bardzo fajne robi buty do grania, bo dobrze się w nich gra, ale kurde, wytrzymałość to pozostawia wiele do życzenia. Popatrzcie, ile tutaj musiałem pokleić, ile tutaj już jest poharatane. Klej mają jakiś badziewny. Klejem się nie rozstaje. No więc jeśli te buty nie wytrzymają, to mam w zanadrzu zielony.
Na rozgrzewkę stawiam na długie kombo, wielokrotność trików w jednej akcji.
Na początku treningu staram się zrobić jak najdłuższe basic combo, czyli wielokrotność dookoła świata na jedną, na drugą nogę, po prostu jak najdłuższe combo. Tak jak widzicie, najlepiej rozgrzewa, rozrusza nogi we wszystkie strony, biodra, więc spróbujmy zrobić jak najdłuższe combo. Jeszcze dłuższe niż teraz, przed chwilą.
Początki bywają trudne, ale właśnie wtedy kształtuje się technika i wytrwałość. Tym razem wpadło dwadzieścia kółek wokół piłki.
Siema.
Nie ma.
Dawno się nie widzieliśmy.
No, za, za dawno.
Co tam słychać? Stary, widziałeś, jakie wydarzenie się zbliża trzydziestego listopada?
A no tak. No.
No, no tak. Znowu tu...
Ale się zasmu- zasmuciłem się, że nie ma w Legnicy. Czy miał być przecież?
No wiem, miało być w Legnicy.
Co jest, co jest grane?
Mam dobrą i złą wiadomość. Mistrzostwa Polski w Legnicy będą, ale nie w tym roku.
No tak, budżetu nie mają na ten rok, wiesz? I dlatego robimy w Niepołomicach, znaczy guzik.
No tak myślałem właśnie, bo nasz to wiesz, no nowy tam Kupaj i to tam drogi wszystko remontuje.
Tak.
No, no.
No to bardziej z panią wiceprezydent e, rozmawiałem, bo Kupaj się nie zna na sporcie. <laughs> Pa, pan Kupaj to nasz prezydent Legnicy.
Wiem, ale ona, wiesz, słucham.
Adamie Nadolny, Mistrzostwo Polski do zdobycia.
No.
Trzeba trenować. Tak więc dzisiaj trenujemy triki, trenujemy pojedynki. Miałem trzy dni przerwy, bo Adam nie wie. Miałem uraz szyi, to to kiedyś. Trzy dni bite, ciągłego masażu, ćwiczeń i tak dalej i można wrócić do zdrowia. To jest dużo lepsze niż... O, czekajcie, piłkę podam. To jest dużo lepsze niż czekanie, aż samo się naprawi. Dobra, bo miałem, obiecywałem zrobić dłuższe kombo. Jaki faul, kurde.
Po dwudziestu minutach zaczynam świetnie czuć piłkę. Skupienie, precyzja i w końcu zrobiłem sporo trików. To progres, na który czekałem. Jest dobrze, ale wiem, że stać mnie na jeszcze więcej.
Aj, czterdzieści osiem leciało. Ach, dobra, chyba rozgrzany. Zaraz zobaczymy, jak te plecy działają. Forma jest, teraz ostatnio za dużo trenowałem, więc dlatego...
To nic, nic dziwnego.
A, to jest mój częsty błąd, nie?
<laughs> Tak, już tam. Nie, nie znamy się trochę.
<laughs>
Odpoczynek, tam jakaś przerwa w treningu to jest nie dla ciebie, tak.
No właśnie.
Czy za dużo to niezdrowo, tak.
Tak, to za zdrowo, to nie za dużo.
No to coś.
<laughs> Przebrałeś się?
Buty ubrane może.
Co, trening skończony, tak? <laughs>
Kolejny etap, trening cross achtatwów, czyli crossoverów połączonych z dwukołowcami, czyli takim podwójnym dookoła świata, z takim przeskokiem.
Ej, kombo nieopanowane. A jakoś tak chaotycznie.
To mój mocny punkt, który chcę dopracować z jak największą powtarzalnością. Każdy udany ruch zależy od precyzyjnego wyrównania piłki w trakcie komba. Nie jest to proste, trzeba piłkę idealnie ułożyć i dopiero potem robię cross achtat. Technika i kondycja są tu bardzo kluczowe.
Cztery. Trudne, trudne. No nie, zrobił. Co on teraz zrobi? Mucha lata.
Teraz czas na wyższy poziom. Cross achtatwy w kombie, ale zaczynam kombo od skóry move.
Teraz próbuję skórę move, czyli trójkołowca do komba i jak najwięcej tych krozaktatów w kombie. Zobaczymy, jak to pójdzie.
To wymagające, ale właśnie dlatego uwielbiam freestyle. Po kilku próbach wychodzi moja najmocniejsza akcja w tym roku. To ten moment, który daje mi kopa do dalszego działania.
Ua! Ua! Ale zrobiłem. Skóra move, sześć krozaktatów. A samych krozaktatów nie mogłem więcej. <laughs> Jak oceniasz to kombo od jeden do dziesięciu?
Milion pięćset, co dziewięćset. <laughs> No, wywaliło skalę, nie ma, nie ma porównania.
Nie ma takiej skali. Pokaż swoje kombo. Proszę Państwa, odbijam moją piłką. Patrzcie, ta piłka jest od tatwów.
I...
Kto nią weźmie, nagle zaczyna grać a tatwy. I hopy. Sama gra.
I bardzo dobry freestyler, młody, rozwija się jeszcze. Jest młodszy od Lamina Yamala.
<laughs> Młodszy, no. Bo nie w tym życiu.
<laughs> Nigdy nie byłeś młodszy. Nigdy nie miałeś takiego wieku jak Lamine Yamal.
Zawsze byłem stary.
Od razu się taki urodziłeś z brodą. <laughs> Dobra, to trójka siada. Spróbuję trójkołowiec, kombo trójkołowiec. Zobaczymy, ile prób będzie. A Jezu, już dobrze się zapowiadało, dobra, ale w drugiej próbie będzie. Kurde. E, jak to mówią, do trzech razy sztuka.
Próba dwóch trójkołowców w kombie niestety tym razem nie wyszło, ale nie ma co się poddawać. Traciłem trochę powtarzalności,
Kurde no, nie mogłem wyrównać.
ale ona wróci, to jest część procesu. Freestyle to sztuka różnorodności. Nie chodzi tylko o to, żeby zrobić trik raz, chodzi o to, by robić go zawsze, kiedy chcesz.
O Jezu. Nie no.
Trenuję teraz sety allroundowe, czyli wszystko składające się z przejść, trików na siedząco, górnymi częściami ciała, no po prostu takie całe spektrum freestyle footballu. No i to są triki, które już umiem, już robiłem, ale teraz to trenuję, żeby mieć powtarzalność, żeby to za każdym razem robić.
Ajajaj. Dobra, ciężko będzie dzisiaj z tym kombem trójka, kombo trójka. Jeszcze taki czuję się nierozruszany odpowiednio. Myślę, że jutro na treningu to siądzie.
Trening po trzech dniach przerwy dał mi masę energii. Ta przerwa była mi potrzebna. W końcu do końca wyleczyłem kontuzję pleców i czuję się świetnie. To jest być może mój punkt kulminacyjny w moich przygotowaniach do Mistrzostw Polski. Po trzynastu latach w tym sporcie coraz lepiej rozumiem swoje ciało i wiem, jak efektywnie się rozwijać. Jestem coraz lepszy i zobaczymy, jak to wyjdzie na turnieju. Freestyle football to coś więcej niż sport, to styl życia, a jeśli myślisz, że to też dla ciebie, to zacznij trenować już dziś. Na moim kanale jest wiele poradników do trików. Jeśli nie umiesz kapek, naucz się kapek, potem dookoła świata i potem jakoś to leci.
Jak pan ocenia swój trening?
dwa na dziesięć.
dwa na dziesięć.
No.
Czyli nie tak źle.
Może być.
<laughs>
Tak na ilość, intensywność grania, no to...
Mniej ostatnio grasz?
No na razie jakoś tak.
Jakoś tak?
Mniej.
A kiedy będzie jakoś tak więcej? Ja za dużo gram, ty za mało. Razem mielibyśmy wszystko.
Widzisz, jak...
Nie masz puenty. <laughs>
Nie, już jestem <laughs> zmęczony. Już nie chcę się gadać.
W następnym vlogu spróbuję zrobić jeszcze dłuższe combo niż dzisiejsze czterdzieści osiem trików. Myślicie, że dam radę? Zostańcie ze mną, zobaczcie to w następnym vlogu i widzimy się na kolejnym moim treningu.